Siemanko, witam Was w Energy Gaz Polska. Dziś na montażu zagościła u nas Honda Accord, kolejne auto z japońskiej marki, naprawdę bardzo fajne auto. No to odnośnie tej Hondy, zamontowaliśmy tę instalację BRC Sequent 32 na dużym reduktorze Genius Max, z tego względu, że mamy tutaj pojemny silnik o pojemności 2,4 litra, o mocy 200 koni, więc naprawdę sporo. Porządny silnik o oznaczeniu K24, a Honda pochodzi z 2015 roku. Honda z tym silnikiem spala nam około 11 litrów benzyny, gazu spali nam około 12 litrów benzyny, a koszt przejechania 1000 km na benzynie tym autkiem jest to w granicach 490 zł, a na gazie już będzie tylko 235. No to czyli mamy połowę oszczędności, więc naprawdę sporo oszczędzimy jeżdżąc takim autkiem na instalacji gazowej. Zbiornik, jaki tutaj zamontowałem, to jest to zbiornik o pojemności 49 litrów, oczywiście minus 20%, czyli wejdzie nam około 39 litrów. Do tego zbiornika mamy do wykorzystania tych 39 litrów właśnie pojemności. Koszt takiej instalacji po rabacie jest to 3300 zł, ogólna cena instalacji jest to 3400 zł na dużym, wydajnym reduktorze. No a tutaj klient dostał rabat ze względu na to, że udostępnił nasz profil na Facebooku, dał pozytywny komentarz. No i tam ogólnie więcej informacji o naszych zniżkach macie na naszej stronie internetowej. No i pod każdym filmem jest wstawiona także notatka odnośnie jak zdobyć u nas rabat. No to dziś znowu sobie zapierniczamy porządnym japońskim wozidłem. Ostatnio montowaliśmy fajnego Civica szóstej generacji, małą tak zwaną żabkę, a teraz montujemy sobie już troszeczkę większego Accorda z troszeczkę większym silnikiem, który naprawdę, jak tu widać, nawet kolega tutaj ocenił, że wbija w fotel, ale naprawdę bardzo przyjemnie jedzie ten oto silnik o pojemności tych 2,4 litra, o mocy tych 200 koni naprawdę jest czym pojechać. Fajne autko w trasę, sześciobiegowa skrzynia, manual, mógł być automat, by było jeszcze lepiej, ale szóstka skrzynia zawsze spoko. A klient tutaj zdobył się na montaż instalacji gazowej. Zadzwonił do nas, umówił się na montaż instalacji.
Powiedział, że woli oszczędzać niż jeździć na benzynie i bez potrzeby wydawać swoje fundusze. Na dzisiaj już kończymy jazdę tym pięknym japońskim wozidłem. A Was serdecznie zapraszam do lajkowania naszych filmów na Facebooku czy tam na YouTubie, udostępniania naszej strony na wszelkich portalach społecznościowych i przede wszystkim do komentowania, zadawania mi pytań i postaram się na te wszystkie pytania Wasze odpowiedzieć. A także zapraszam Was na film, na którym odprowadzę Was dookoła auta, pokażę, jakie elementy zostały zamontowane. Przedstawię wszystko pokrótce, więc zapraszamy.